Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry House Flipper. Dzisiaj oczywiście przypomnienie sobie, jak to wszystko tu działało. Dobra, już pamiętam. A i pod tabem dokładnie. Dobra, to mamy nasze piękne mieszkanko, co trzeba będzie koniecznie sprzedać. Ale dobra, zajrzyjmy sobie. Tu mamy jakieś tam zlecenia, ale po co to komu? Mam 80 tysięcy zyla. Myślę, że możemy sobie kupić jakąś fajną hacjentę i ją wyremontować. Też poczekajcie, no nie mamy jeszcze tych kafelek. Dobra, tam wróć. Oj, tam malowanie. Czy gdzieś są takie kafelki? Dobra, zobaczmy tą łazienkę. Trzeba tą naszą cudowną firmę jakoś rozruszać. Bo wiadomo, no jak nie mamy tych kafelków, płytek na ścianę i w ogóle, no to trochę ciężko niektóre rzeczy zrobić. Dobra, jesteśmy. Okej, tutaj widzę, że mamy wyburzyć chyba. O, drzwiczki możemy sprzedać. To mi się podoba. To trzeba wyburzyć. No i pięknie. Wyburzanie to jest fajne. A się raz, dwa walnie młotkiem i nie ma. I tu jeszcze trzeba usunąć te takie ostatnie te ścianki. No i dobra, to jeszcze do wyburzenia mamy, widzę. To się usunie. No i wyburzanie. O, a tu żem chyba wyburzył jedną ścianę za dużo. Oj, tam nikt nie zauważy. Aha, dobra. No, regały sprzedajemy. O, są płytki.
To są na ścianę płytki, tak, tak. O, no i pięknie, no i mamy. No to... Cyk. O! Jak to jest teraz tutaj. Pięknie zrobione. Teraz to już... Kiedyś to dużo gorzej było. A tam paczka płytek. Cyk. Cyk. Aha, dobra, mi się nowe płytki przydadzą. No to dobra, nawalimy tych płytek. Ta, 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 ta. Dobra. No i mamy to, co chciałem, tak naprawdę, czyli te płytki. Więc będzie można teraz już olać te wszystkie zlecenia, no bo po co nam one? Prawda? Po co nam kolejne zlecenia? Czy wiadomo, jak będziemy potrzebowali łatwiej kasy, to zawsze można zrobić, ale tak generalnie, no to sobie będzie można darować. Dobra, tutaj trzeba będzie te płytki poukładać. Se klient zażyczył płytek. O, trzeba wziąć nową ilość płyt. Cyk. Cyk, gdzie tu jeszcze niby nie? No. Płytki są już wszędzie, to tam sprzedajemy. Teraz trzeba te podłogowe. O. Cyk. Dobra, teraz musimy sobie urządzenia zamontować. Mamy toaletę. A to weźmy taką. Cyk. Cyk. Trochę od ściany odsunięta. Dobra, tam. Miejmy nadzieję, że tego klient też nie zauważy. Kupmy taki piękny. O, tutaj walniemy. Mam nadzieję, że jakoś wyjdę z tego domu, a nie, że zabuduję tutaj wszystko. A to, że to będzie później niewygodne w użyciu, to tam jeszcze klient będzie martwił. Umywalka, a jakoś tam walniemy. O, taka może być. Gdzie tu my tę umywalkę mamy zamontować? Aha, bo to jest zlew. A my musimy umywalkę. O. Jeny. A może to muszę odkręcić po prostu.
O. To weźmiemy sobie... A, to jeszcze to weźmiemy. Dobra. I kupmy sobie w końcu tą umywalkę jakąś. To jest niby zlew, ale... Ja nie wiem, to zlew, umywalka w końcu. Już się pogubiłem. Co to jest? A tu to będzie dzisiaj, widzę, szybka robota. O. Cyk, tu. Tu. Cyk, cyk. Cyk. Cyk i cyk. Aha, tu jeszcze. I tu, i tu, i tu. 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 Dobra, jeszcze lustro. I... A, tu tak walniemy. No to co, to chyba zrobiliśmy tutaj... Coś jeszcze jest do zrobienia? Chyba nie, no to idziemy. Enter. Aha, bo to jeszcze nie jest koniec. To co ja tu jeszcze mam zrobić? Aha. Niebiański błękit. No dobra, to weźmiemy sobie duży, tak na wszelki wypadek. Cyk. A ja to będę musiał wycinać później. No i pięknie pomalowane. Teraz zajrzyjmy się, czy w jakichś pomieszczeniach coś jeszcze mamy zrobić. Nie, tutaj. Ale nie, to chyba już wszystko. A nie. Jezu. Dwa kolory gość tu zażyczył. Ej, a ja już liczyłem, że to tak koniec. Tu pomalowane i cyk. Chyba to już chyba wszystko. Już nie ma więcej pomieszczeń tak naprawdę. A nie, tu sobie jeszcze zobaczmy. A tu nic nie ma. A więc jednak. A więc jednak jeszcze tutaj gość se to zażyczył. Żeby mu pomalować. Dobra, to jest na szczęście już ostatnie pomieszczenie i raczej nic więcej tu już gościu no nie mógł wcisnąć. Więc idziemy, zamykamy mu drzwi, żeby nikt mu tu nie wlazł i pięknie. Tak. 100%. Dobra, ukończ. 6000 za to zlecenie, no.
Także w końcu przenosimy się do naszego domu. W sumie w następnym odcinku. Nie wiem czy... Nie, jeszcze nie. W następnym odcinku jeszcze sobie bazę nie zmienimy, ale kupimy kolejny dom. Myślę, że w następnym filmie możemy sobie kupić o ten porzucony domek. On jest w miarę tani. Sprzedamy sobie. Szkoda, że w środku nie ma żadnych zdjęć, jak on wygląda. Tu mamy jeszcze dom po powodzi. O, tu są zdjęcia. A to sobie kupimy dom po powodzi. Znaczy zobaczymy, jak co ja wtedy wymyślę. No, więc do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Czołem.